Hejka. Dzisiaj nagrywam, że tak po prostu dzisiaj. Mm. Ogólnie, że gram. No więc zobaczymy ile. Ile dobędę. Właśnie już tu gram, już mam sześć tych. No więc gram to. Wiem, o co chodzi, więc z wami ten. Dobra. Ogólnie e, koło. Mhm. O. Trzy serduszka mam. Okej. Mm. Mhm. Mhm. Um, a ja muszę dużo pucharków sobie mm, ogólnie nazbierać. No. Ogólnie mnie to ciekawi trochę. Mm. No. Co to jest? Nie wiem, dobra, nie widziałam. Co to jest? <clears throat> Okej. Jutro może będę nagrywać z moją koleżanką. Jak, yy, no, jestem na Brookhaven. <clears throat> No. O, ogólnie, no. Będziemy tak robić. O nie, spadłam, ale mam jeszcze jedno życie, uff. Nie. O nie, jestem trochę w tym trochę niedobra. Ale dobra. Nieważne, może w następnej rundzie dosyć jakieś miejsce. Może będę miała. Ale słodki koteczek. Mm. Mm. Słodki ten kotek. No to jak widzicie tego kotka, to zostawcie lajka. Albo subika. No proszę. Już patrzcie na tego kotka. <laughs> Widzicie, takie no. Mm. Takie słodkie. Zostawcie. Dla mnie subika albo lajka dla niego, albo dla mnie. Ja, prawie bym spadła.
No nie, ale mam jeszcze jedno życie. Bym trochę nie jestem w tym dobra. No bo ja chcę, żebym to wygrała. Ja się zawsze śpieszę, żebym to wygrała. Nie wiem dlaczego. Dostanę trzecie miejsce. Ale fajnie. Ogólnie się nie muszę śpieszyć. Okej, i to teraz to ostatnie. Zostaje trzecie miejsce. Fajnie. Fajnie. Ogólnie. A są bohaterów. Mm. Fajnie, że dostałam mm, trzecie miejsce. Może być. Okej. Mm. W ogóle słodki ten kociek. No nie! Widzieliście to? Hmm. Okej, ale patrzcie, tu mam taką mordkę, taką fajną, taką gdzie klikam, taką, wiesz, fajny skin. A w ogóle, jak to piję, to nie wiem do ilu, no chyba pięćdziesiąt, nie wiem, czterdzieści, albo pięćdziesiąt subów, albo nie wiem, siedemdziesiąt. No to będę robić live'y i będę oceniać skiny. Będziecie mi mówić, jak mam pisać i będę no robić. Okej, ogólnie fajne skinki. Będę oceniać. W ogóle, żebym nie zrobiła przykrości, to będzie oczywiście <clears throat> będę dla mnie ogólnie nubki daję U, tak nie wiem, miejsce pięć, a V I P daję yes. No. Brązowy. O nie! Jezu, co ja zrobiłam?
Dobra. Jestem trochę w tym gorsz, najgorsza, ale jutro o, o czternastej albo trzynastej yy, robię tego. Nagrywam, jak gram w Brookhaven. Jutro będzie challenge. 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 Będzie. Okej. Dostałam czwarte miejsce. Okej. Jeszcze dwie rundy i muszę kończyć. No, okej. Misia. Misia pisia. Mam fajnego. Żółty. Ja nie chcę się tak śpieszyć. Wiem, że zaraz przegram. Jakiś ziomuś był. Aha, widziałam. Tak jest czasami. Jeszcze dwie rundy może. Idź tak kupię sobie za jednego. Tego. O, dobra. Za osiem. Ale ja bym chciała to kupić. Aha, zapomniałam. Okej. O. Dostałam takiego. Super. To jest. Mogę sobie wszystkie przecież kupić. Wow. Weźmy sobie za pięćdziesiąt X D Prze. X D D D. Dobra, napiszę tak. X D D D. X D D D. Ej, prawie bym spadła. Jakim to powodu, jak ja to zrobiłam? <coughs> No dobra, więc to pa się wita. Yy, żegnam się z moim pisiem, misiem pisiem. No więc no to pa, do jutra, jutro wpadajcie, więc no. Będzie moja koleżanka Natalka, więc pa! Bye bye!